Cześć, witajcie na kanale Domini Ross. Dzisiaj mój pierwszy odcinek, czyli stajnia Domini Ross, zawody. To zaczynamy. Uff. O, już ranek, trzeba się przygotować do zawodów. Jesteśmy tutaj od wczoraj. Kto mnie tak rano budzi? Chodź. Chodź, John. Dobra, idę. Trzeba przygotować konie na zawody. Ach. Chwilka, który dzisiaj jest? Dzisiaj jest 3 marca. Tak, dzisiaj już są zawody, bo przecież przyjechaliśmy wczoraj. Domi, Domi, obudź się! Co? Co, Łucja? Dziś już są zawody. Pamiętasz, jak wczoraj przyjechaliśmy? Tak, no to chodź, okej. Tymczasem w stadninie. Ach. Szkoda, że nie pojechaliśmy na zawody. No wiesz, no ja po prostu źle się czułam. No tak. No i wiesz, to były takie zawody. No w sumie ja nie jestem za bardzo dobry w skokach. Wiem, ty bardziej jesteś dobry w ujeżdżeniu i krosie. Prawda. No. Pewnie będziemy musieli poczekać aż, no wiesz, Pirat, Storm i Connor wrócą. Ciekawe, jak im pójdzie na zawodach dzisiaj. Bo dzisiaj mieli startować, prawda? Tak, dzisiaj. Ja ciągle liczę, bo wczoraj przecież wyjechali. Tak, tak. A Kondor jest tam od już tygodnia. Tak, tak, bo my mamy tylko jedną przyczepę na dwa konie. Racja. O, ja też bym chciała pojechać na jakieś zawody. Oj. No co ty? No co ty? Mamba. Co? Co, Pianka? Wiesz, o to chodzi, że my jesteśmy jeszcze za małe. Jesteśmy z źrebakami. Będziemy jeździły na zawody, jak będziemy miały 4 lata lub 3, ale raczej 4. Tak, dziewczyny. O, hej, Caitlin, już wstałaś? Tak, już wstałam. Nie mogę się doczekać zawodów.
Ciekawe, czy mój tata wygra je. No, moi rodzice dzisiaj nie pojechali, niestety. Mój tata też. No, bo mój tata się nazywa Pirat, może on wygra. Albo mój tata się nazywa Connor, może też wygra. Ej, chwilka, mój tata też wygra, też tam pojechał. No tak, moi rodzice nie jeżdżą, moi są lepsi w krosie, a moi w ujeżdżeniu. Ale w sumie to moja mama jest dobra, naprawdę dobra, też właśnie w skokach, ale ona jest rezerwową. Ta, nasza mama jest dobra. No. A ty znów skubiesz trawę?
Ta, co? A nic.
Na zawodach. O, już wstaliście. Cześć, Storm. Cześć, Pirat. Hej, Connor. Hej, Connor. No. To fajnie, zaraz będą zawody. No. Cześć, mój piraciku. <laughs> Cześć. Pewnie też mi mówisz cześć. Idę po twoje siodło. Znaczy, no w sumie to John cię osiodła. I ciebie też, Connor. I ciebie też, Storm. <laughs> Będziemy czekać na dworze. No dobra, to najpierw ubieramy może ciebie. Okej, jeszcze siodło. No i gotowy jesteś. Teraz ciebie, pirat. <laughs> To wspaniale.